Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was na czytanie z kart Lenormand. Ich nazwa pochodzi od słynnej wróżbitki Mademoiselle Lenormand. Przesłanie na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wybierz intuicyjnie jedną z czterech kart. Karta numer jeden, karta numer dwa, karta numer trzy lub karta numer cztery. Która karta rezonuje z Tobą? Która będzie Twoją wiadomością na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty? Gotowi? Ruszamy! Karta numer jeden. Pierścionek. Karta ta symbolizuje małżeństwo, narzeczeństwo, zaręczyny, umowę o pracę, ale również zobowiązania. Mówi o ślubie oraz obowiązkach nieformalnych. To karta klejnotów, biżuterii, nowych, drogocennych rzeczy. Oznacza do nas rzeczy, które do nas wracają, powtarzające się sytuacje oraz karmę. Możesz mieć sytuacje powracające z przeszłości. Uważaj! Ktoś cię obserwuje, ktoś wyzna ci uczucie w sierpniu, ktoś poprosi cię o rękę. Gratulacje! Zapnijcie pasy, nadciąga niesamowita energia. Karta numer dwa. Dom, prywatność, coś osobistego, mieszkanie, dom rodzinny, gospodarstwo domowe. Ta karta mówi o domownikach, ognisku domowym. Masz wspaniały czas w domu, w rodzinie. Ciepło. Jest to też karta zakupu nieruchomości, posiadłości, schronienia i bezpieczeństwa emocjonalnego. Niech Twój dom będzie Twoim azylem. Niech Twój dom kojarzy Ci się ze wspaniałymi emocjami, momentami. Fundamenty, stabilność, stabilizacja. Karta domu jest bardzo pozytywną kartą. Oznacza spokój, zadowolenie, dobrobyt. Wykorzystaj tą energię w sierpniu i ciesz się wspaniałym czasem w swoim pięknym domu. Karta numer trzy. Klucz. Rozwiązanie, objawienie, odkrycie czegoś bardzo ważnego. Prawda wychodzi na jaw. Odblokowanie się z relacjami, związkami, z wyjściem do ludzi. Powiedzenie tak, sukces, strategia, nadarzające się okazje. Są to nowe plany, możliwości, przeznaczenie losu. Mając klucz w rękach, masz odpowiedź na każde pytanie, możesz otworzyć każde drzwi, możesz rozwiązać każdy problem. Nowe sytuacje wymagają od ciebie podjęcia decyzji. Masz klucz do sukcesu, możesz otworzyć wszystkie drzwi. Jest to karta studiów, nowych szkoleń i kursów. Powodzenia, kochani!
Karta numer cztery. Spotkanie. Dziś dom tętni życiem. Numer trzydzieści dziewięć. Może Tobie coś podpowiada. Ktoś Cię odwiedzi. Być może zadzwonią starzy przyjaciele. Sam zdecydujesz, czy do nich zatelefonować. Praca zespołowa. Przyjaciele, krewni, komunikacja. Dawanie i branie. Szczęśliwe zakończenie w miłości. Ktoś stara się o Twoje względy. Ktoś zaprasza Cię na randkę. Ktoś chce Cię namówić na związek. Może to być również powrót osoby z przeszłości. Twój eks namawia Cię do powrotu. Sama zdecyduj, czy warto. Zastanów się poważnie. Może tutaj też powracać karma. Uważaj, kochany, kochana.